Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Mifun i to kolejny odcinek, no, z 10 już z serii Przenieś się w czasie z piłką nożną, tak jest. Mam nadzieję, że wygramy, nie wiem, jak tam się prezentują tabele, zobaczmy ranking, jest Chelsea drugi, a nadprzeciwnik, czyli Aston Villa czwarty, który ma jednego gola. Dużo musieli stracić. Arsenal jest szósty, bądźcie chociaż czwarci. No, nie, dobra, trzeci, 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 trzeci. Arsenal teraz musi być trzeci. W tej sezonie musi być trzeci. Bo będzie po prostu. Jak to się mówi? W tym roku idziemy na majstra. Tak, wrzesień. W tym roku idziemy na majstra. Potem jest styczeń. Słaby podium był. Kwiecień. Czwarte miejsce jak trofeum. No i tak to wygląda, że trzeba powiedzieć. Dobra, Aston Villa. To oczywiście Crouch, dużo bramek. Boże, co tu się dzieje? Czekajcie, ja muszę coś sprawdzić. Dobra. Możemy lecieć. Myślę, że... Moim menu. Co to robi? Tak, nie? A, Boże, ale to... A, bo trzeba potwierdzić, że ktoś wychodzi. Dobra. Okej. Data to tylko się. No, nie, idziemy z meczem, kurde. Aston Villa. Dobrze. <clears throat> Możemy sobie zmienić. A nie, gramy u siebie, okej, to nie zmieniamy. <clears throat> Dobra. Formacja oczywiście nie taka, jaka tutaj powinna być. Dobra, to nie wiem, dlaczego mnie gardło coś boli, ale what the fuck. Przecież nie jestem chory na gardło. <clears throat> Przepraszam. Dobra. Na dworzu jest huragan, to sobie nie wyjdę. Okej. Super sobie pobiegam. Wchodzę. Dobra. Okej, jakieś reklamy oczywiście, standardowo w moich odcinkach. To też się. Nie zwracajcie tą reklamę co do góry, bo i tak to chyba nie przeszkadza. Ja mógł tam kamerkę. <laughs> Dobra, tam pomijmy te składy, gramy mecza. Jens, dajesz Jens. Uuu, no i o to mi chodziło, właśnie. To nie, dlaczego to nie wpadło? O to tak blisko. Dobra, Crouch. Ładna piłka Croucha uderza z dystansu i po... Gol. Ojeba, ty. Nie, co? Dobra, coś dziwnego się stanęło. Gol strzeliłem. No. Co to było? Może. Gdzie jestem? What the fuck?
Dobra, Crouch dystans. Jezus Maria, jest gol! 2-0! To jeszcze jak ładnie. Ja myślałem, że on sobie spokojnie poczeka jak w Fifie. Przyjmie to na... No, normalnie tak na nogę kopnie. A to nie, ten się nie pierdzieli, kurde. No, dajesz, dajesz, dajesz. Panie sędzia, gdzie są, kurde. A nie, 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 to nie miało tak wyglądać wszystko. Czy będzie gol? Nie, to oczywiście, że nie może być gola. Bo to był to słaby strzał. Dobra. Lecimy, teraz będzie gol. O, dobre poszło. Serio, takie strzały to ja lubię. Jenna, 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 zabiegnij do tego. Crouch! Gol! Ja pierniczę, co tutaj się stało? Ale to wyrobili, ale akcja, ale... Wow. Nie, naprawdę nie wpadło. Dobra, lecimy. A, dobra, kurde, czwarta minuta, dopiero 18 tutaj. No, chyba będę musiał robić przerwy gol! Co tu? Nie, to jest... A, to Aston Villa z drugiej, z Championship. Więc... No to się nie dziwię. Faktycznie. Nie, to po prostu bramka tutaj. Nie, dobra, ja pomijam teraz te powtórki, bo naprawdę czasu mało. A Crouch strzela co chwilę bramkę. Nie, ładne, ładne uderzenie, w ogóle muszę wam powiedzieć, że to było ładne uderzenie, ale nie na pewno na gola. O, to ten bramkarz zrobił? To <laughs> może. A nie! Co tu się dzieje? Boże! No ja tu pokażę wam. Bramkarz tak się Uj, kurde, obrońca się pierdzieli, stoi na środku, tamten nie trafia i Crouch to dobija. Ule, jaki to się włączyło tutaj. Boże, nie, to jest przesada chyba jakaś. Kurwa. Nie, dobra, ja pomijam to. Sobie możecie obejrzeć, tylko przyjąć filmik, jak nie chcę już tego. No. Bo odcinek już 5 minut trwa, ale nieźle. No. <clears throat> Dystansu się w tej grze opłaca strzelać ci. Tak się z bliska. Dobra, panie żółty niech nie daj. A nie, dobra, nie dał żółtej. Okej, nie ma sprawy. Ja miałem w tej kartce już kartkę czerwoną. No, o nie, o nie, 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 nie. Ci kogoś przypuszczę i zaraz będzie gol. Dobra, ładnie palcy. Ej, no, ładnie, ładnie, ładnie.
Harry Kane z powietrza uderzał. Ale łatwiej to dla bramkarza do obrony było. Wiecie co? Chyba będę musiał robić cięcia. A to w drugiej połowie na razie. No tutaj trzeba się cieszyć, ile goli nastrzela nam Crouch! Serio? Dobra. Wiecie co? Tak. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale ja tylko słyszę za oknem. Jakby ktoś się czepiał, to ja nie mieszkam wcale w jakimś mieście gdzieś. O nie, może nie będziemy robić cięć. Jeśli pierwsza połowa trwała tylko 6 minut, to możliwe, że ta druga będzie trwała. What the fuck? Krócej nawet, więc no. Oczywiście zawsze się uderza. Zawsze to trzeba robić. Kurde, ja zawsze nie wiem, bo tę piłkę zawsze poskręcają. Chamstwo w państwie to jest po prostu. Dobra, Crouch zdążył do tego. Dobra, spokojnie tutaj. No spokojnie, gol! A, dobra. Nie, to jest kolejny najłatwiejszy przeciwnik, jakiegokolwiek kiedy widziałem. No nie! Serio, no serio. Kurde. Dobra. Mhm. Spokojnie, panowie. Okej, to będzie gol. Niestety nie. Dobra. My sobie to ośrodkujemy na Harry Kane'a. Ten sobie nie strzeli. Oczywiście Crouch zabije i strzeli. No Crouch zrobi to! No co tu się dzieje? Przecież to... Nie, za łatwe, za łatwe. Coś się zepsuło w tej grze. Albo ja jestem po prostu taki dobry. Albo ta gra jest łatwa. Albo kiedyś grali słabiej? Nie. Kiedyś był Dudek. No dobra, nie. I tak polska reprezentacja to była do kitu w tamtych czasach. Ej, ja mam takie pytanie. Czy Polska kiedyś wygrała Euro? Chyba nie, nie. No oczywiście, że Euro 2020 to nie, no, nie, tam. Mundial wygramy, panie. Pierdzielisz. Tak. W grupie będzie Portugalia, Niemcy i na przykład jeszcze kto może być? Francja. No. I wszystkich ogramy. Z grupy wyjdzie najsłabszy.
Czyli chyba Niemcy. W Europie teraz Niemcy, ale na świecie to już są ten. Nie wiem, bo to chyba jest inaczej teraz. Chyba teraz Portugalia jest najlepsza na świecie, bo jest lepsza chyba od Niemców. Ale to chyba w Europie tylko. Nie, to trochę dziwne będzie, że Niemcy są najlepsi na świecie, ale w Europie słabsi od Francji i może Walii i Portugalii. Co? What the fuck? Dobra, o kurde. Wiecie co? To jest troszeczkę dziwne, że ja sobie z wami po prostu gadam, a tutaj co chwilę pada gol. Zauważyliście to? What the fuck? Nie, dobra. Mi to pasuje. Co wam powiem? Kurde. Trump nie, dobra, nie będę się śmiał już z poważnych ludzi. Trump, wiecie, co powiedział? Nie, pewnie nie wiem, czy oglądaliście. Ale wycofał ze wszystkich krajów wojska. Bo powiedział, że nie ma żadnego zagrożenia ze strony Putina i Rosji. No. Chociaż Polska jest teraz, no, chuj. <laughs> Może powiedziałem to cicho, bo pewnie się domyślacie, co chciałem powiedzieć. Ale no. Dla nas z dystansu. Dobra. O kurde, już tak szybko zleciał ten czas, już odcinek się kończy. Dobra, jak tak gadam z wami, to... Dobra, Jenas do Croucha, jeszcze ostatnia bramka na koniec. Jak będę miał, nie wiem, tak już dużo subskrypcji się uda mieć, no pewnie, mam nadzieję, że się uda. To powrócę do tej serii, powiem. Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i zobaczcie, dawna seria na moim kanale. Zaczynałem nagrywać faktycznie. Były po parę wyświetleń pod tą serią. Tak naprawdę to są chyba jedno wyświetlenie jest pod tą serią. Nie, nie, chyba dwa albo jedno. Czekajcie, jest jedno pod Chelsea, jak graliśmy. I chyba jedno jeszcze... Nie, dobra. Jak tam statystyki? Uuu, coś jest... A, dobra. Statystyki fajnie wyglądają. Oczywiście standard reklama. No i dobra. Okej. Rank. Everton. Uuu, Chelsea, coś wam nie poszło. 10 wygranych rzędu. I to był chyba 10. właśnie odcinek. Tak jest, 10. odcinek to był. Grał 9 goli w tym spotkaniu. To Harry Kane'a nie jednego. Palce z 8 już ma. O kurde, to... O, Drogba i Joe ścigają naprawdę.
O, Crouch jest najlepszy! Yeah! Dobra, potem jest Jonas i Harry. Nie, dobra, to nie jest Harry Kane. Oczywiście wiemy, że to nie jest Harry Kane, ale tylko tak gadamy o RK. To jest R, to mnie troszeczkę irytuje, ale dobra. No to myślę, że to na tym dzisiejszym odcinku, na tym odcinku podejmujemy Newcastle, potem Arsenal. Myślę, że na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć.